Mości Państwo, jam, hetman Jan Klemens Branicki, a oto czcigodna małżonka moja, Izabela Branicka z Poniatowskich. Za wielki honor poczytujemy sobie powitać tak zacnych gości, przybyłych na rynek miejski, by tradycję na Anno Domini 2022 zainaugurować i kontynuować. A jakże, po raz 13, wprzódy chylę czoła i dziękuję, że swoją osobą nas zaszczycił. Wać pan Tadeusz Truskolaski, włodarz miasta nad rzeką Białą, czyli prezydent miasta Białegostoku. Wszelako kontent jestem, iż żaków tylu, jak co roku, na uroczystość naszą przybyło. Kuranty już wybiły godzinę 12. Zatem w obliczu władzy, tancerzy i zgromadzonej gawiedzi już po raz 13 w tany pójdziem. Staropolskim zwyczajem, na 100 dni do sławetnej matury mając, polonez odtańczon będzie. Mniemam, iż przybycie wasze jeno blasku uroczystości całej doda i weselić się wraz będziemy. Mości włodarzu, uczyń nam ten honor i jak co roku mowę oratoryjną do nas wygłoś.
Mości hetmanie wraz z czcigodną małżonką Izabelą, brać Żakowska zgromadziła się na rynku Kościuszki i gawiedzi wszelakiej niemało towarzyszy naszemu spotkaniu. Ale też widzę jego wysokość króla Zygmunta Augusta, który w drodze do Wilna trudzon zatrzymał się w grodzie nad Białą. A Żakowie przybyli tutaj po to, żeby oznajmić, że za 100 dni będzie ten najważniejszy egzamin w życiu, czyli matura. No i tradycyjnie staropolskim zwyczajem, zanim przystąpicie do tej ciężkiej, znojnej pracy, ucząc się, to zaczynamy od świętowania. Najpierw tu, na rynku Kościuszki, a później wiele, wiele balów studniówkowych odbędzie się w naszym mieście. Ja wam chciałbym życzyć, no wiadomo, że życzy się wszystkiego najlepszego, ale tradycyjnie życzy się połamania długopisu, a przede wszystkim tego, żeby punkty zdobyte na tej maturze pozwoliły wam wybrać waszą ulubioną szkołę, wasz ulubiony kierunek i abyście Z jednej strony życzę, żeby jak największa liczba was została w Białymstoku, ale nawet jak wyjedziecie, bo dzisiaj macie otwartą Europę, otwarty świat, to zawsze pamiętali o naszym mieście, jak tutaj było powiedziane, o grodzie nad Białą, do niego wracali albo po zdobytych naukach też tutaj wrócili, bo nasze miasto potrzebuje młodych, zdolnych umysłów, młodych, gorących serc. Także dzisiaj bawmy się, a za 100 dni powodzenia na maturze. Wszystkiego dobrego.
Na ten czas, by świetności tradycji naszej przysporzyć, włodarza miasta do pierwszej pary z małżonką moją Izabelą prosim, by poloneza razem poprowadzili.